Witajcie ludziska. To jest pierwszy filmik z serii, nazwijmy tą serię vlogiem. Będą to generalnie sprawy organizacyjne, jakieś informacje i tego typu rzeczy. Nie przypuszczam, żeby te filmiki były jakieś częste. W każdym bądź razie, ponieważ chciałbym rozpocząć nowy cykl filmów z J S-a, tylko tak naprawdę nie wiem, jaki temat wybrać. I chciałbym, abyście to wy zdecydowali, co będziemy robić na kanale w obrębie J S-a. To znaczy, możemy zająć się Reactem, Reactem z GraphQL-em, albo z Reduxem, albo czystym Reactem, jakieś podstawy, coś z tej tematyki. Lub możemy pobawić się WebGL-em, pobawić troszkę w grafikę trzy D, może jakieś proste modelowanie, proste sceny. Tak naprawdę ja WebGL-a też za dobrze nie znam, więc uczylibyśmy się tego razem. A może chcecie poprogramować gry komputerowe w jakimś frameworku javascriptowym, na przykład w Phaserze. Nie tak dawno wyszła nowa wersja. Z tego co widziałem, wspiera klasy i programowanie obiektowe, więc może tym byśmy się zajęli. A może macie jeszcze co innego w głowie? Może byście chcieli co innego zobaczyć? Tak czy inaczej, dajcie mi znać w komentarzach. Zrobimy tam takie małe głosowanie, a dodatkowo będzie niespodzianka, ponieważ zostało mi jeszcze kilka kubków do oddania. Zrobimy sobie małe losowanie spośród wszystkich Was, którzy oddacie jakiś głos w komentarzu lub zostawicie jakikolwiek komentarz tak naprawdę pod tym filmem. Chociaż fajnie by było, żebyście podali, jaka tematyka Was interesuje odnośnie J S-a. Rozlosujemy jeden kubek. Wygląda on w ten sposób. Nie jest on w żaden sposób obrandowany, po prostu to jest kubeczek latte dla frontend dewelopera. A oczywiście kosztami wysyłki ani niczym takim nie musicie się przejmować. Kubek poleci pewnie do paczkomatu, więc będzie wygodnie go odebrać. Także ja zachęcam do pozostawienia komentarzy. I z góry wielkie dzięki. Czas, jaki przeznaczymy sobie na, na to głosowanie, myślę, że myślę, że do końca roku. Także do trzydziestego pierwszego grudnia macie czas, a weźmiecie udział w losowaniu. Jeszcze raz wielkie dzięki i do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się ciepło.